No siema elo, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. Dzisiaj odcinek szkoły, odcinek numer sześćset dziewiętnaście i odcinek ten będzie się nazywał G T A w szkole numer trzy. Tak, proszę państwa, było G T A w szkole, było G T A w szkole dwa, teraz jest G T A w szkole trzy. Jak się domyślacie, w tym odcinku szkoły jakiś chłopak wojuje normalnie pistoletem po szkole. Grozi uczniom, grozi nawet nauczycielkom i to niezwykłym nauczycielom. Grozi tym pistoletem demonowi Kłosek.
Kurwa, no nie.
Więc naprawdę zapowiada się kino akcji. To nie będzie zwykły odcinek szkoły. To naprawdę będzie hardkorowy odcinek szkoły, do którego was serdecznie zapraszam. Obejrzyjcie go razem ze mną, zostawcie łapeczkę. Każdemu widz jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawił łapeczkę. Zostaw mordeczku łapeczkę za te wszystkie akcje, które dzieją się w tych odcinkach. Zostaw również subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Jest subik z dzwoneczkiem, będziecie mieli powiadomienia, że dodaję nowy film. No i dzisiaj do zjedzenia przygotujcie sobie popcorn, bo dzisiaj normalnie będzie jak w kinie. Takie akcje jak w kinie. Więc najlepszym jedzeniem do takich rzeczy jest popcorn. Rozsiądźcie się wygodnie i lecimy.
Dobrze, kochani, teraz skupcie się.
Przemek Michalski od niedawna chodzi do gimnazjalnej drugiej B. Chłopak czuje się bardzo samotny i stara się nawiązać znajomość z rówieśnikami z klasy. Jednak uczniowie wyśmiewają się z niego i nie chcą z nim rozmawiać.
Chciałbym, żebyście wczuli się w wybraną przez siebie postać i zaprezentowali klasie jego emocje, motywacje, działania. Pracę przygotujecie wspólnie, a następnie jedna osoba ją zaprezentuje. Czy to jest jasne?
Tak. Panie dyrektorze, to jak dobieramy się w pary?
Tak jak siedzicie.
O, to zarąbiście.
Panie dyrektorze, bo ja nie mam nikogo do pary.
Przygotujesz tę prezentację z Pawłem i Dominikiem.
Ale my nie chcemy z nimi pracować, sami sobie poradzimy.
Ej, dlaczego od razu tak na niego najeżdżacie? Mi wydaje się, że to jest normalny, spokojny chłopak. Co innego, jak byłby jakimś gburem, jakby był niemiły, to rozumiem, że ktoś by nie chciał z nim pracować. Ale gość jak jest taki cichy, samotny, to dlaczego niby nie? Właśnie ja na jego miejscu bym nie chciał z wami, matoły, pracować.
Ej, chłopaki, nie bądźcie tacy.
Słuchaj, nie chcemy z tobą pracować.
Dominik, ja się nie pytam, czego chcecie, a czego nie chcecie. Mówię po prostu, że zrobicie tę prezentację w trójkę.
Ha, ta! Detektyw Chlebek normalnie twarda ręka. Dlatego on jest tutaj dyrektorem, tak? Jak mówi, tak ma być. A jak nie, to normalnie...
I myślę, że należy przeprosić kolegę, bo to było nieeleganckie.
Sorry. Sorry.
A jak to się jeszcze raz powtórzy, dostajecie uwagę. Słuchajcie, potraktujcie zadanie poważnie, ponieważ ocena będzie bardzo ważna, jasne? Do widzenia.
No i szczerze tutaj wyczuwam, że teraz będzie na przerwie jazda z nim. No i teraz normalnie będą po nim cisnąć. Nie wiem w ogóle dlaczego, bo co, bo dyrektor im kazał z nim pracować? Teraz się będzie na nim wyżywać?
Ej, chłopaki, to jak się ustawiamy z tym referatem?
Nijak.
No ale nie wiem, może spotkamy się jakoś po szkole czy coś.
Jesteś nam niepotrzebny, okej?
Nie będziemy się z tobą spotykać, lamusie, żegnaj.
No ale nie bądźcie tacy.
Mówiłem?
Nie będziemy z tobą pracować.
Boże, nie płacz, wjeżdżaj.
To jest jakaś kompletna załamka. Ja chyba nigdy się tu z nikim nie zakumpluję. Chłopaki z klasy znają się od dawna, mnie mają w dupie. Nawet referatu nie chcą ze mną przygotować. Nie wiem, jak mogę się z nimi zakumplować, ale jak tak dalej pójdzie, to aż do matury nie znajdę sobie tutaj żadnych kolegów.
Przemek jest załamany tym, że w nowej szkole nie może znaleźć sobie kolegów, a chłopcy z klasy nie chcą się z nim zadawać.
Hej, chłopaki, też kocham strzelaniny.
A co to ma być? Podsłuchujesz nas, nowy?
Nie wiem, to, to ześwirowani chyba są. Jak ja takich ludzi nienawidzę. Co ci to przeszkadza, że gościu chce się z wami zakumplować? Dlaczego nie spróbujecie się z nim zakumplować? A ty do niego jeszcze wyskakujesz. Zaraz normalnie detektyw Chlebek tu wbije, bo on ma podsłuchy w całej szkole na pewno, bo to jest detektyw. I was normalnie zmiażdży. Ale by był ja, jak normalnie by wam tak kazał się z nim przyjaźnić. Jak się nie będziecie z nim przyjaźnić, dostaniecie jedynki, nie?
Nie no, co ty, przechodziłem obok, rozmawialiście, więc pomyślałem, że się włączę. W końcu jesteśmy kolegami z klasy.
O nie, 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 nie jesteśmy kolegami. Najwyżej współklasowiczami.
Współklasowiczami, ja pierdolę. Pierwszy raz słyszę takie słowo, nie? Współklasowicze. Teraz wiecie, macie kogoś tam w szkole, kogo nie lubicie i mówicie do niego, nie jesteśmy znajomymi, tylko współklasowiczami.
Ich zjedź już z niego, zresztą co on może wiedzieć o strzelaninie?
No właśnie.
No, w sumie to bardzo dużo. Mój ojciec ma w domu prawdziwy pistolet.
Tak, tak, a ja jestem królową Anglii.
Na to wychodzi po prostu, że jak on ma pistolet, to ty serio jesteś królową Anglii. Kurwa, wasza wysokość! <laughs>
Nie no, serio mówię. Czasem bierzemy na strzelnicę i patrzę, jak strzela. Serio? No.
W sumie też bym z chęcią poszedł na taką strzelnicę.
Chcecie, to mogę z nim pogadać. Może też was weźmie.
Super pomysł.
Kurde, ekstra.
Ale wy mu wierzycie, serio?
No a czemu mielibyśmy mu nie wierzyć?
Bo nas wkręca?
No właśnie.
Bo chce nas podpuścić?
Nie no, co ty?
Ej, ej, nie można tak powiedzieć, no co ty do królowej Anglii.
It's incredibly easy. I don't. Do you? I think
Ukłon, klęknij, pasowanie będzie na rycerza.
Jezu, mogę ci to udowodnić, jak chcesz.
Niby jak?
No, nie wiem, w sumie...
Wiesz co? Może przynieś tą giwerę do szkoły. Dowiemy się, czy masz rację.
Nie no, co ty? Stary mnie zabije, przecież nie mogę.
To mu ją weź. Zwiń, nawet nie zobaczy, kiedy bierzesz.
Chłopie, i ty się dajesz młody na takie coś podpuścić, powiedz im po prostu, że nie, to wy do mnie przyjście i wam pokażę tą broń. To by było chyba proste, nie? Ale wiem, on jest królową Anglii. Królowej Anglii raczej się powinno słuchać, tak?
Jezu, no dobra, dobra, przyniosę ten głupi pistolet, okej?
No i git.
Dobra.
Trzymamy cię za słowo.
Dobra, idziemy. Spadamy.
Kurde, kozacko byłoby się pobawić taką prawdziwą bronią. Zawsze o tym marzyłem.
No i w jaki sposób niby się pobawisz taką bronią? Co, pokręcisz sobie na paluszku? Pobawicie się normalnie w dziki zachód? Powiedziałbym tu coś znowu o królowej Anglii, ale nie chcę, żeby to się znudziło. <laughs>
Byłbym jak ten gangster z tych prawdziwych filmów. Mam nadzieję, że ten lamus nie ściemnia i przyniesie tą broń. Jeśli nie, to może nam już się nigdy na oczy nie pokazywać.
Ale mi się udało, że mój stary ma w domu prawdziwy pistolet. Przecież to jest moja szansa na to, żeby dołączyć do klasowej paczki. Jeśli przyniosę tę broń, to chłopaki zobaczą, że jestem spoko i mnie polubią.
Bardziej bym powiedział, że oni cię wezmą do tej klasowej paczki, bo się będą ciebie bali, bo masz gnata.
<laughs> On jest naszym ziomem, bo ma pistolet i mógłby nam coś zrobić przecież, jakbyśmy go nie wzięli do naszej paczki. Ale macie normalnie paczkę. Jeden ziomek ma pistolet, drugi to królowa Anglii.
Muszę tylko ukraść ten pistolet.
Następnego dnia Przemek przynosi do szkoły broń, którą wykradł swojemu ojcu.
Serio? Tak łatwo było mu wykraść tą broń ojcu. To co ten ojciec k***a? Ten pistolet trzyma gdzieś na stole w jadalni? Jakbym ja miał takie zezwolenie na broń i miałbym gdzieś broń w domu, to bym schował normalnie w takim miejscu, żeby nikt nie widział. Albo bym jakiś safe zrobił i w tym sejfie tą broń schował i kod bym tylko znał ja.
Ma nadzieję, że zaimponuje kolegom z klasy i ci w końcu będą się z nim przyjaźnić. Chce jak najszybciej pokazać im pistolet.
No przecież mówiłem, obiecałem.
Serio zwinąłeś go ojcu?
Wziąłem go ojca jak spał.
No to szybko pokazuj.
Szybciej pokazuj. Uważajcie, jest naładowany.
Uważajcie, jest naładowany. Zajebiście. Gościu młody przynosi naładowany pistolet do szkoły. Jeszcze normalnie na korytarzu go wyciągają z tego całego etui. Etui na pistolet, ja pierdolę. Jeszcze zaraz będą nim wymachiwać.
Zajebisty, ja nie mogę.
Jak ciężki.
Ej, pokaż go.
Nowy. Spisałeś.
Czadowy jest.
Myślę, że zlewasz teraz, oddaję cały honor.
Sorry, że tak się w stosunku do ciebie zachowywaliśmy źle, ale teraz w sumie naprawdę jesteś spoko.
Jest spoko, że się go boisz po prostu, że ma pistolet.
Nie wiem, choć się domyślam.
Ja ci kurde, czadowy, naprawdę.
Dobra, pokaż, też chcę.
To masz.
Pokaż to.
Zarąbisty.
Stary.
No co wy tam macie?
Um,
Nic.
To jest pistolet?
Taki zabawkowy, tak.
Aha, i będziecie tak dla zabawy strzelać w szkole, tak?
No wie pani, bo my kręcimy takie filmiki gangsterskie do internetu.
No, do internetu.
Filmiki, naprawdę dajcie spokój, nie jesteście w przedszkolu.
Było blisko.
Ej, ale w ogóle jak ja bym był nauczycielem, zobaczyłbym nawet, że jakiś dzieciak bawi się jakimś pistoletem, to od razu bym zareagował i sprawdził to, czy to naprawdę jest zabawkowy pistolet. Ona to widzę ma głęboko w dupie, czy oni się zaraz pozabijają, czy nie.
Wmontowałeś, stary człowieku.
Ej, a może postrzelam tym po szkole?
No w sumie nie wiem, trochę to niebezpieczne.
Nie przesadzaj, no.
No właśnie.
Co się może stać?
Mają rację, przecież to z tego same problemy będą.
Jak komuś coś się stanie, będzie przypał.
No serio, to jest niebezpieczne. Nie ma, nie ma co ryzykować.
Tchórzycie.
Nie.
Tchórzycie.
Nie.
Ta królowa Anglii, widzę, to nieźle teraz tak podpuszcza. Wjeżdża im na psychę. <laughs> Tchórzycie, tchórzycie. No pewnie, królowa Anglii to myśli, że wszystko mu wolno.
No nie no, mówię ci, będą kłopoty.
Ale no, to jest niebezpieczne, tak?
Tak jak mówiłem, tchórzycie. Elo, lamusy.
Idziesz Przemo z nami do klasy?
No jasne. Ale się mega cieszę. Dzięki tej służbie w końcu mam kumpli. Już się ze mnie nie śmieją, traktują mnie całkiem spoko. Muszę tylko uważać, żeby żaden nauczyciel mnie nie nakrył, bo będzie mega przypał.
To nie fair, że nowy ma prawdziwego gnata, a ja nie. On nawet boi się z niego strzelać, a na strzelaninach się w ogóle nie zna. Nie to co ja. Z takim pistoletem to byłbym jak prawdziwy gangster. Ale bym szalał. Nie mogę przepuścić takiej okazji. Zakoszę mu go.
Czyli po prostu królowa Anglii urządzi strzelaninę w szkole.
Przemek bardzo się cieszy, że po raz pierwszy spędza przerwę z kolegami z klasy. Nie wie, że Dominik zamierza ukraść mu pistolet, który chłopak przyniósł do szkoły.
No to co? Eee, to spotykamy się, nie wiem, jutro wieczorem, żeby coś o tym referacie pogadać?
No w sumie mi pasuje, a tobie, Przemo?
No jasne, spoko.
No, no to spoko. A słuchaj, Przemek, idziesz może do sklepu?
Nie, nie, chyba nie, a co?
A nie, bo myślałem, że mi sok pomarańczowy kupisz. Wiesz, po wywie strasznie mi ta noga boli.
No dobra, jak coś, to mogę ci kupić.
Czekaj tylko kasę. Masz, dzięki, stary.
No spoko.
No to jedź.
Widzę, że ten młody też nieźle. Ma prawdziwy pistolet w torbie i sobie go zostawia, tak, nie? Na krześle. Spoko, nie?
Co ty odwalasz?
Stary, co ty robisz?
Pożyczam, macie mu nic nie mówić.
Ale słabe zachowanie jest trochę z twojej strony, co nie?
Chwilę się pobawię i zaraz mu to oddam.
Ale same problemy.
Ten kretyn nawet się policji z plecaka.
To jest prawdziwa broń, a nie zabawka, człowieku.
Stary, mówisz jak moja mama, ogarnij się.
No tak, ale to jest twoje słabe zachowanie z twojej strony, bo on specjalnie przyniósł broń dla nas, a ty co?
Jak się dowiedzą, to policja, wszystko.
A co cię tak nagle ten Przemek obchodzi,
Wywalą cię ze szkoły, opie.
No bo to chamskie.
co? Chwilę się pobawię i zaraz mu to oddam, dobra?
Obiecujesz?
Dobra, obiecuję.
Dobra, niech ci już będzie.
No okej, niech ci będzie.
Czekajcie, idzie, mordo w kubeł, ja jestem maszynką.
Trzymaj, taki chciałeś?
Jasne, dzięki, stary. No, już muszę lecieć, nie?
Spoko.
Sorry, cześć.
No, cześć.
Jak ten młody teraz się nie szczai, że nie ma tego pistoletu w torbie, to ja nie wiem. Ja to jakbym miał taki pistolet w torbie, to bym sprawdzał normalnie co piętnaście sekund, czy on tam dalej jest. Czy czasami gdzieś mi nie wypadł, czy czasami gdzieś go przez przypadek nie zostawiłem. Ja bym był taki obsrany z prawdziwym gnatem w szkole. Przecież jakby się dyrektor dowiedział, to młody wylatuje ze szkoły.
No wy co macie takim?
A nie, nic, nic.
Nie, nic, nieważne.
Przemek jest szczęśliwy, że spędza czas z kolegami z klasy. Nie domyśla się, że Dominik ukradł mu pistolet, a chłopaki o tym wiedzą.
Eee, wydaje ci się.
No to jesteście na mnie źli, bo nie dałem wam się wybawić tą bronią.
Dobra, wyluzuj, chłopie.
Na pewno?
No tak, tak. Ej, może spotkamy się jutro i obgadamy tą prezentację z Polaka.
No, byłoby spoko.
Co? Co?
Kurde, pistolet zniknął.
Co? Ale jak to możliwe?
No nie wiem, nie ma go.
No ale wiesz, może z czasem się znajdzie.
Co? Ale jak to możliwe? Gościu normalnie gra aktorska level hard. Co? Jak to możliwe?
Z czasem się znajdzie, wiesz, jakie mogę mieć przez to kłopoty?
Dobra, wyluzuj.
Mam się wyluzować. A jak ktoś pomyśli, że to zabawka? Przecież on jest naładowany.
O kurde, faktycznie słabo.
Słabo, muszę go jak najszybciej znaleźć.
Kurde, ale przypał.
No przypał, przypał, k***a, że się na to zgodzili w ogóle, że ten młody to zakosił. I mi się tutaj trochę wydaje, że oni się we trójkę kolegowali i królowa Anglii normalnie on jest takim ich szefem jakby, nie? Takim gościem, za którym wszyscy chodzą. On był taką głową tej paczki i dlatego pewnie oni się zgodzili na to, żeby ten młody ten pistolet zakosił. Po prostu chyba się przestraszyli.
Jak ja mogłem zgubić ten głupi pistolet? Przecież pilnowałem go i w ogóle. Jak go nie znajdę, to ojciec mnie zabije. A jak znajdzie go jakiś nauczyciel, to dopiero będzie afera. Jeszcze mnie ze szkoły wywalą. Poza tym przecież komuś może się coś stać. W końcu pistolet był naładowany. Ale się wpakowałem.
Wpakować to tamten młody komuś kulkę zaraz może. Tym pistoletem twoim śmiesznym, śmiesznym, śmiesznym.
Przemek bardzo się denerwuje, ponieważ jest przekonany, że zgubił pistolet, który przyniósł do szkoły. Wie, że kiedy ojciec zauważy zniknięcie broni, domyśli się, kto ją zabrał i będzie na niego wściekły.
Czaję teraz, że młody jest zestresowany i szuka tego pistoletu wszędzie, ale jeszcze tego k***a brakuje, nie wiem, żeby w koszu na śmieci go szukał albo w kiblu.
Chłopak nie ma pojęcia, że to Dominik ukradł mu pistolet.
I co, stary?
No i nic. Nigdzie go nie ma. Jestem w totalnej dupie.
Nie łam się, musi gdzieś być.
Chłopaki, wy nic nie widzieliście?
Co, my?
No nie wiem, może widzieliście, jak gdzieś go chowałem albo coś w tym stylu.
No co ty, stary, my? Co ty?
No co ty, stary, my?
No co ty, stary, my?
Gościu od razu do niego zaczął sapać, no. <laughs> Wiem, wiem, oni pewnie pomyśleli tak, że on myśli, że to wyście go ukradli. No co ty, stary, my?
Nie, no nie, my nic nic nie widzieliśmy.
Czekaj chwilę. Kurde, stary dzwoni. Cześć, tato. Jak to jesteś pod szkołą? No, no dobra, ale o czym musimy pogadać? Dobrze, idę, idę, idę.
Co się stało?
Ojciec chyba się zorientował, że broń zniknęła.
No co ty nie powiesz? Ej, w ogóle to ten pistolet chyba serio gdzieś muszą w jadalni na stole trzymać, jak on się szczaił. Chyba że normalnie ten stary sprawdza codziennie, czy ten pistolet tam jest. Ale po czasie chyba by mi się odechciało już tak sprawdzać codziennie, czy faktycznie ten pistolet tam jest. Chyba że sprawdza co tydzień i akurat to właśnie dzisiaj wypadło.
Stary, ale pamiętaj, nie przyznawaj się do niczego.
No przecież wiem. Dobra, idę do niego.
Chłopak jest przerażony i nie ma zamiaru przyznawać się, że to on ukradł ojcu broń.
Tato, co się stało?
Nie wiesz, co się stało?
No nie.
Przemek, masz w tym momencie powiedzieć prawdę.
Ale jaką prawdę? O co ci chodzi?
Wziąłeś mój pistolet?
No nie, po co miałbym brać twój pistolet?
Nie wiem po co, synu. Nie ma go w sejfie. A w domu byłeś tylko ty i matka.
Aha, dobra, czyli w sejfie jednak go trzymają. Ale młody ma kod do sejfu? Mi się wydaje, że jak ja bym miał rodzinę, swój własny dom i w ogóle, to jakbym miał sejf ze swoją gotówką, to do tego sejfu tylko ja i moja żona by znała kod. A tym bardziej k***a, że tam pistolet trzymają i mam młodego syna, który chętnie pewnie by się nim pobawił.
No to nie wiem, może ona go zwinęła.
Nie bądź śmieszny, oddaj pistolet, a o karze pogadamy w domu.
Nie rozumiesz, że ja go nie mam?
Przemek, pistolet jest naładowany. Jeśli komuś stanie się krzywda, to ja pójdę do więzienia. Czy ty to rozumiesz?
Ale jak to ty?
Normalnie, to moja broń.
Tato, chciałbym ci pomóc, ale nie mogę.
Nie kłam!
Nie kłamię, masz, przeszukaj moją torbę, proszę bardzo. Widzisz gdzieś pistolet?
Jasna cholera. Przemek, rzeczy nie giną bez powodu.
No a nie wiem, patrzyłeś na strzelnicę, może tam został.
Najpierw chciałem z tobą porozmawiać, ale jeśli go tam nie będzie, to wrócę tu i pogadamy inaczej, jasne?
Tak, to tu jasne. Kurde, mój ojciec zaraz tutaj wróci, wtedy nie będzie już tak łatwo. Do tego czasu muszę znaleźć ten pistolet, nie mam innego wyjścia. Po co w ogóle go przynosiłem? Byłem mega głupi. Muszę go znaleźć, zanim coś się stanie.
I w ogóle, ale to śmiesznie będzie wyglądało. Teraz powiedziałeś ojcu, że nie masz tego pistoletu, że go nie ukradłeś. Znajdziesz ten pistolet, ojciec twój znowu przyjedzie i o, jednak się pojawił w mojej torbie ten pistolet.
Tymczasem Dominik ma przy sobie pistolet Przemka i zamierza udawać, że jest gangsterem. Chce wyłudzać pieniądze od młodszych uczniów, grożąc im bronią.
Ej wy, dawać dychę.
Nie mamy.
A nawet jakbyśmy mieli, to byśmy ci nie dali.
Jesteście tego tacy pewni?
A co, zastrzelisz nas?
Lepiej się uważnie przyjrzyj, to jest prawdziwa spluwa.
Ej, a co, ej, stara, co jeśli ona jest prawdziwa?
Od razu k***a minka. W sumie tak, jak ja bym był na ich miejscu, nie uwierzyłbym. Ale w sumie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt wam powiem. Albo może być, albo nie. Albo mogę dostać kulkę, albo nie. Więc jednak chyba wolałbym mu tą dychę dać. A później jakby się wszystko wyjaśniło, to bym to odzyskał jakoś.
Co zabiłby nas za dziesięć złotych?
Liczę do trzech. Raz, dwa.
Dobra, stary, weź się ogarnij, to jest jakiś porąbany. Ponieść do psychologa. Na razie.
Dzięki. I nikomu ani słowa.
Dawaj kasę, to jest napad.
I następnych idzie! Gościu normalnie teraz cały czas będzie czekał na swoje ofiary w szatni. Każdy, kto wchodzi do szatni, normalnie ma pistolet przystawiony do głowy i dawaj dychę. Gościu normalnie będzie miliarderem.
To?
Dawaj kasę!
Gościu, jesteś jakiś porypany. Chyba za dużo filmów się naoglądałeś.
Ja? Ja za dużo filmów, dawaj kasę, bo cię ten pusty łeb.
Dobra, dobra, wyluzuj. Trzymaj kasę i spadaj.
Zjeżdżaj mi stąd. Spadaj!
Świr.
Gość jest serio chyba jakiś odklejony. Nie, nie jest odklejony. Gościu mierzy do uczniów. Nie, nie jest odklejony. Ale k***a, dlaczego? Co mu w głowie siedzi? Ja myślałem na początku, że nie wiem, faktycznie weźmie ten pistolet, pójdzie gdzieś za szkołę, będzie do butelek strzelał. Wiem, że to jest królowa Anglii. Królowej Anglii tak nie przystoi.
Ta broń ma jakąś supermoc. Każdy się mnie boi jak gangsterów na prawdziwych filmach. W sumie to ja bym do nikogo nie strzelił, ale wystarczy, że tylko mu pogrożę i już każdy robi wszystko, co chce. Nigdy nie oddam tej broni Przemkowi, jest moja.
Oho, już to widzę. Zaraz się plota rozniesie, bo groziłeś już dwóm uczniom. Zaraz każdy się dowie, że ty masz broń. Zaraz normalnie przyjedzie ojciec, złamie cię na kolanie. Chyba że zobaczy po prostu, że jesteś królową Anglii, zacznie się kłaniać.
No, God!
Nie, nie, królowo Anglii, proszę zachowaj ten pistolet dla siebie. To jest już twój pistolet, możesz nawet we mnie strzelać, mogę być żywą tarczą.
Przemek jest zrozpaczony, bo nigdzie nie może znaleźć pistoletu swojego ojca. Słyszy rozmowę gimnazjalistów, od których Dominik wyłudził pieniądze.
Mówiliście coś o broni?
Tak, a co?
Chodzi o pistolet, widzieliście go?
No tak, w szatni Dominik Łuczak groził nam bronią, a potem zabrał na kasę.
Ja pierdzielę, nie wierzę w tego gościa.
Uważaj lepiej na niego, bo on jest jakiś psychiczny.
No i właśnie teraz idziemy na dyrektora na skargę.
Nie, nie, poczekajcie, Dyro już wie.
Co? A jak to?
No bo Łuczak też mi groził i byłem już u niego na skardze, więc podobno ma z nim zrobić porządek.
Dobra, mam nadzieję, że się nim zajmie.
Idziemy na razie.
Ej ty, Dominik, oddawaj mój pistolet!
Nie wiem, o czym mówisz.
O tym, że mi go ukradłeś. Stary, musisz mi go oddać, to niebezpieczne. Wiesz, jaki mam przywał z ojcem?
Dobra, idź szukać przyjaciół gdzie indziej, okej?
Ej, wydaje mi się teraz, że on jemu będzie groził tym pistoletem.
Czy ty nic nie rozumiesz? Ta broń jest naładowana i może wystrzelić.
Słuchaj, ty niczego nie rozumiesz. Broń jest po to, by strzelać.
No weź mi go oddaj.
Nie! Oddawaj ten plecak.
Wiedziałem, wiedziałem.
Opuść broń, ona jest naładowana!
Więc lepiej zejdź mi z drogi.
To moja broń, nie masz do niej żadnego prawa.
Odwal się albo cię odstrzelę.
Porąbało cię. Idę do nauczycieli.
Nie, nigdzie nie idziesz, bo też będziesz miał przesrane.
Odwaliło ci.
Broń zostaje ze mną, a ty zjeżdżaj, bo odstrzelę ci nogę. Już.
Ale to jest kretyn! Celował do mnie z nabitego pistoletu, to chore! Przecież on może w ten sposób kogoś zabić.
Niemożliwe! On może w ten sposób kogoś zabić. Naładowaną bronią? Trzeba było młody myśleć, zanim przyniosłeś ten pistolet do szkoły. I to, żeby się jeszcze pochwalić jakimś dzbanom, którzy i tak czy siak ciebie nie lubią.
Muszę mu odebrać tę broń, tylko nie mam pojęcia jak.
Paweł i Błażej zrozumieli, że broń, którą wykradł Dominik, jest niebezpieczna i komuś może stać się krzywda. Mają zamiar poprosić Dominika, by oddał Przemkowi pistolet.
Dobra, masz, masz tu
I spadaj stąd. Jak komuś powiesz o broni, to ci znajdę i odstrzelę.
Dobra, nie powiem, obiecuję.
Zjeżdżaj.
Co ty wyprawiasz, idioto?
<laughs> Widzieliście, to byłem jak prawdziwy gangster.
Nie możesz strzelać w ludzi bronią, powaliło cię.
Ej, luzik.
Oddaj tą broń Przemkowi, szukaj po całej szkole.
Nic mu nie oddam.
Przecież obiecałeś.
Wiesz co, spodobał mi się.
Hamem.
No i teraz mordeczki obstawiamy, czy on teraz do nich będzie celował? Na pewno tak! Dlatego młodego ta broń teraz to jest rozwiązanie wszystkich problemów. On normalnie będzie siedział w klasie, nauczyciel powie, że dostał jedynkę, a on do nauczyciela, oj nie, nie, nie! Jaką jedynkę?
Zabrałeś mu pistolet i co? Straszysz młodych, tak?
Trochę mi się to spodobało i sobie zatrzymam. A wy co, zdradzacie mnie?
Ale weź się nie wydurniaj, człowieku.
Zdradzacie mnie? Jesteście teraz...
Co? Odłóż ten pistolet!
Tak, trzymacie z nim!
Porąbało, co jest załadowany!
Trzymacie z nim! Zjeżdżać mi stąd!
Dobra, chodź, powaliło mu.
Jest nienormalny. Źle zrobiliśmy, że pozwoliliśmy mu ukraść ten pistolet.
No wiem, i co teraz?
Musimy Przemkowi o wszystkim powiedzieć.
Dobra.
Przemek zastanawia się, w jaki sposób odebrać Dominikowi pistolet. Jest zdenerwowany, bo wie, że ma coraz mniej czasu. Niedługo jego ojciec zorientuje się, że pistoletu nie ma na strzelnicy i wróci do szkoły.
W sumie gdzie ta strzelnica jest, kurde, sto pięćdziesiąt kilometrów od domu? Zapewne już trochę czasu minęło od tego momentu, co jego ojciec był. A to jest serio ważna rzecz, k***a, pistolet zginął. To on na tą strzelnicę to powinien normalnie dwieście na godzinę pruć.
Przemek, wiemy, kto ma twoją broń.
To Dominik ci ją ukradł.
Wiem, chłopaki. Chciałem mu ją odebrać, to chciał mnie zastrzelić.
No, totalnie mu odwaliło.
No jest jeszcze coś. Wiedzieliśmy o wszystkim i cię okłamaliśmy.
Co?
No, powiedział nam, że chwilę się pobawić i odda. Przepraszamy, głupio postąpiliśmy.
Mogę jej w ogóle nie przynosić do szkoły.
No kurde, stary.
Czekaj, przepraszamy, no.
No.
Ale jaki gangster się teraz z niego stał! Gościu normalnie wszystko będzie rozwalał. Naprawdę twardy się teraz zrobił. Że faktycznie zaraz będzie solówka z tym gościem. On normalnie będzie do ciebie strzelał, ty będziesz robił uniki.
Okay.
Będziesz tańczył balet i unikał tych kul.
Sorry. Stary, no nie denerwuj się.
Chciałem, żebyście mnie polubili, a jak się skończyło? Dominik mnie okradł, a wy okłamaliście.
No ale to nie tak, my cię lubimy.
Odwalcie się.
Kurde, no pomożemy odebrać ci tą broń, nie martw się.
Niby ja, przecież to jest wasz kumpel.
No a ty też jesteś naszym kumplem, serio.
No dobra.
To zgoda?
<laughs> Ale piona siadła! Nie no, piona jest sklejona, teraz na pewno im się uda. Piona jest sklejona, ale rymy.
To co zrobimy?
No nie wiem, może napadniemy go jakoś we trójkę i spróbujemy odzyskać tą broń.
Nie, to głupie, jak broń wystrzeli, będzie niezły przypał.
No w sumie tak.
No właśnie.
Muszę się pośpieszyć, w każdej chwili może tu przyjść mój stary i wtedy będę miał przesrane.
Stary, to jest to.
Nie ogarniam trochę.
No, wkręcimy Dominika, że twój stary jest policjantem, no i że jak przyjdzie do szkoły, to policja będzie go szukać.
No, ale co on to kupi w ogóle?
No tak, ja mu to potwierdzę, nie?
Powiemy mu jeszcze, że jak policja przy nim znajdzie tą broń, no to pójdzie do poprawczaka.
I tak pójdzie do poprawczaka, groził dzieciakom pistoletem w szkole. Prawdziwym pistoletem w szkole, naładowanym prawdziwym pistoletem w szkole. On będzie miał tak przyjebane, że on sobie z tego chyba sprawy nie zdaje.
No, no w sumie to mogłoby się udać.
Na pewno się uda.
Dobra, dzięki ziomek.
Spoko.
Chodź.
<coughs> No i znowu piona! Pu, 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 pu. Nie no, dwa razy już była zbita piona, teraz musi się udać.
Ale ekstra, że chłopaki chcą mi pomóc. Nie wiem, co bym bez nich zrobił. Fajnie mieć kogoś, na kogo można liczyć. Fajnie w ogóle mieć kumpli. Mam nadzieję, że nasz plan się powiedzie i wszystko skończy się dobrze.
No rzućcie się na niego we trójkę i co może pójść nie tak? To są przecież równe szanse. Trzech lelawych nastolatków na jednego nastolatka z prawdziwą bronią. Co może pójść nie tak?
Nie wiem.
Przemek wraz z kolegami chce odzyskać pistolet, który ukradł Dominik. Chłopak ma zamiar powiedzieć, że jego ojciec jest policjantem i szuka broni. Ma nadzieję, że kiedy Dominik się przestraszy, odda pistolet.
Nic nie dostaniesz, zjeżdżaj.
Nie wiem, czy wiesz, ale mój stary jest policjantem. Jak skapnie się, że broni nie ma, to będziesz miał przypał.
Kłamiesz.
Nawet jeżeli jego ojciec nie byłby policjantem, to inni policjanci się tym zajmą. To nieważne, czy jego stary jest policjantem, czy nie. Wojujesz zwykłą bronią, masz przejebane.
Mówię, że ma tylko pozwolenie na broń.
Bo jest policjantem, kretynie. Jak, jak znajdzie ją koło ciebie, to pójdziesz do poprawczaka.
Przemek, jakiś policjant cię szuka.
No i jest mega wściekły.
To mój tatuś szuka pistoletu.
Tak? A nie uwierzę, póki nie zobaczę tego gościa na własne oczy.
Wtedy może być trochę za późno.
Jeszcze zobaczymy.
No to wy tak sterczycie już do klasy wszyscy.
A broń zostaje ze mną, pajace.
Spadaj. I co my teraz zrobimy?
Nie mam pojęcia, ale musimy coś wykombinować.
Ja to bym chyba zaryzykował faktycznie. Teraz jak on tej broni nie trzymał w ręku, to bym go po prostu zaatakował. Obezwładnił frajera, jest was trzech i normalnie ten, ten pistolet mu wziął. Chociaż w sumie Demon Kłosek by teraz to widziała, to by był trochę przypał na pewno.
Klasa druga B gimnazjum rozpoczyna lekcję informatyki z Kariną Kłosek. Przemek jest zdenerwowany, bo jego plan się nie powiódł i Dominik się nie przestraszył.
Siadajcie już na miejsca. Poprawiłam wasze klasówki, radzę wziąć się do pracy. Proszę, trójka. Tutaj czwórka. Bardzo ładnie. No jedynki. Proszę. Dominik Łuczak, jedynka.
Proszę panią, niech pani jeszcze raz sprawdzi ten test. Jest pewien, że te dwa zadania są dobrze.
Ja nigdy się nie mylę, zapamiętaj.
Niech pani jeszcze raz sprawdzi ten test.
Nie będziesz mi mówił, co mam robić. Siadaj.
Nie usiądę.
O, wyczułam tutaj jakąś awanturę, a on ma normalnie asa w rękawie. <laughs> Normalnie bym powiedział po prostu, że normalny nauczyciel słuchałby raczej królowej Anglii, co nie? Ale to jest Demon Kłosek. Demon Kłosek jest nad wszystkimi.
Nie? Ty dostajesz jedynkę.
A pani dostanie kulkę w łeb, jeśli nie wpisze mi czwórki.
Dlaczego czwórki? Szóstkę niech się od razu wpisze. I w sumie teraz trochę tak bez emocji to ogarnąłem, że on właśnie celuje do nauczycielki. Co? <laughs> Nie no, to jest śmieszne, k***wa. To jest dramat. Oj, młody, młody. Ty sobie nie wyobrażasz, jak sobie teraz życie zniszczyłeś.
Dominik, przestań, ogarnij się!
Zostaw to, odłóż to. Rozmawialiśmy na ten temat na korytarzu. Idziemy do dyrektora.
Niech pani wpisze mi czwórkę.
W tej chwili do dyrektora, już.
Niech pani, niech pani zrobi to, co on powiedział. To prawdziwa broń, w dodatku jest naładowana.
No tak, to jest broń mojego taty. Ukradłem mu ją, a Przemek mi ją ukradł w szkole.
Dosyć tego, zostaw to, idziemy do dyrektora.
Jeszcze jeden krok i strzelam.
Dosyć tego, dawaj. W tej chwili dawaj to.
Tak jak na odcinek G T A w szkole przystało, akcja jest potężna.
Proszę panią, ja... Ale...
Nikomu nic się nie stało?
Nie.
Ty wiesz, że mogłeś zabić kogoś?
Co to za zamieszanie? Co to było? Karina?
Dominik Łuczak chciał mnie zastrzelić.
Słucham?
Ta broń sama wystrzeliła.
O Jezu, to broń sama wystrzeliła! Ale w ogóle patrzcie się, jaki demon Kłosek teraz udaje przestraszoną. Ją normalnie tam roznosi. Normalnie ognisty bicz wyciągała z kieszeni, żeby młodego ukarać, ale musi się podlizać detektyw Chlebkowi, nie? Ale ja gadam pierdoły teraz.
A to jest prawdziwa broń.
Wszyscy z klasy natychmiast. No wychodzić, wychodzić! Szybciej, szybciej, szybciej. Chłopcy, co wy wyprawiacie? Wyście kompletnie zwariowali, przecież ktoś mógł zginąć. Wychodzimy też.
Ja przepraszam, to jest moja wina, ja... Ja ukradłem ten pistolet mojemu ojcu. Dominik zwinął mi go w szkole.
I groził nim uczniom i wyłudzał od nich pieniądze.
No zamknijcie się, przecież wiecie, do nikogo by nie strzelił.
Chłopie, ja mówię to kolejny raz. Jak ty mogłeś sobie nie zdawać z tego sprawy, że będziesz miał p***ane?
Tak, to dlaczego mi groziłeś?
Na wszystkich działo, myślałem, że na panią też podziała.
Dominik, ty nawet nie masz pojęcia, w jakie tarapaty się wpakowałeś. Ty, Przemek, zresztą też.
Ja przepraszam, ja tylko chciałem zdobyć kolegów. Po to to przyniosłem.
Ciesz się, że nikomu nic się nie stało. Chłopcy, wy nawet nie, nie zdajecie sobie sprawy, jak to się mogło skończyć.
Nie chciałem nikogo skrzywdzić.
W sumie wyglądałeś, jakbyś chciał, a szczególnie teraz nauczycielkę. Ja się w sumie dziwię, że znowu mu korów nie pospawało, nie przedarł się normalnie przez nauczyciela, teraz nie wziął tego pistoletu i teraz do detektyw Chlebka by groził. To by była akcja.
Nie chciałem nikogo skrzywdzić.
To, to wszystko się za bardzo wymknęło spod kontroli, panie dyrektorze.
Dobra, dobra.
Ja...
Do mojego gabinetu czekacie na policję i na waszych rodziców. Zabierz ich, ja biorę broń i dzwonię na policję.
Chodźcie.
Chyba trochę mnie poniosło. Przecież nie chciałem nikogo zabić. Chciałem być jak prawdziwy gangster z filmów, a prawie doszło do tragedii. Ostro przegiąłem. Mam teraz nieźle przesrane.
No i wszystko się posypało. Mam przerąbane. Dobrze, że przynajmniej nikomu nic się nie stało. Dominik o mało co nie zastrzelił Kłosek. To naprawdę wymknęło się spod kontroli.
Stary, stary. Podsumowując, jakby on strzelił do Demon Kłosek, Demon Kłosek by tą kulkę złapała w zęby, normalnie o tago. Mm.
No ojciec mnie zabije i mam tylko nadzieję, że mnie teraz ze szkoły nie wyrzucą.
Przemek dostał naganę. Został także zawieszony w prawach ucznia. Dodatkowo ojciec ukarał go aresztem domowym i do końca roku szkolnego chłopak nie może wychodzić z domu. Dominik jest pod nadzorem kuratora. Ma też sprawę w sądzie o narażenie życia i zdrowia kolegów i nauczycieli. Grozi mu poprawczak. Koledzy odsunęli się od niego i teraz przyjaźnią się z Przemkiem.
O wilku mowa.
Cześć chłopaki, gadamy?
What? Gościu się zachowuje, jakby się nic nie stało. Że w ogóle go tu wpuszczałem do tej szkoły dalej, że on nie został wyjebany z tej szkoły, ja się dziwię.
E, wiesz co? Nie.
E, no co z wami? Przecież jesteśmy kumplami.
Po tym, co zrobiłeś, to nie dzięki.
Aha, znaleźliście sobie nowego kumpla? Super.
Przynajmniej on jest normalny, a nie to co ty.
No właśnie.
Stary, ale ty myślisz dalej, że oni się będą kumplować po tym, jak groziłeś im pistoletem? Jeżeli bym był na ich miejscu, zrobiłbym to samo. Chłopie, groziłeś im pistoletem, dla mnie już nie ma żadnej przyjaźni. Chyba że załatwisz sobie gdzieś drugi pistolet i zaczniesz im grozić, że jeżeli się z tobą nie będą przyjaźnić, to wiesz. I dziękuję moi widzowie, że obejrzeliście razem ze mną ten odcinek. G T A w szkole znowu oddało. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że łapeczkę zostawiliście. A morał tego odcinka jest taki: nie wojujcie pistoletami. Nie przynoście nawet nerfa do szkoły, bo możecie mieć naprawdę przesrane. Miłego dnia wam życzę, do następnego odcinka. Siemano!